Opowiem Wam dzisiaj krótką anegdotkę. To jest taki tekst bardzo popularny na budowach albo w wojsku w stosunku do ludzi, którzy nieustannie coś gubią. No to się mówi, gdyby jaja były odkręcane, to byś je zgubił. <laughs> No i już. <laughs> Już pokazuję. Zobaczcie, tu macie jaja odkręcane razem <laughs> z pindolem. A rzeźba, przy której stoję, to jest gorzowski Świnster. On nie tylko jaja ma odkręcane, ale łeb ma odkręcany, ręce, <laughs> nogi. Cały z metalu wykonany. No, artysta miał niebywały pomysł, żeby zrobić to w takich częściach, które wyglądają tak jakby jakieś mufy rur. No i nawet są te właśnie słynne jaja odkręcane. Tyle tego filmiku. Lokalizacja w opisie.